Watykan. Miejsce, gdzie codziennie tysiące pielgrzymów z całego świata przybywają w poszukiwaniu duchowego ukojenia. Miejsce, które dla milionów symbolizuje świętość, moralność i prawdę. Ale to także jedno z najbardziej zamkniętych i nieprzeniknionych państw na ziemi. Kraj, w którym obowiązuje własne prawo, własna policja, własna waluta i własne tajemnice. Za marmurowymi murami stolicy apostolskiej od wieków gromadzono bogactwo. Nie tylko w formie złota czy dzieł sztuki, ale również wpływów, kontaktów i finansowych mechanizmów, o jakich świat świecki mógł tylko marzyć. W tym świecie powstała instytucja, która miała służyć dobru – Bank Watykański. Znany oficjalnie jako Instytut Dzieł Religijnych, powołany, by zarządzać majątkiem Kościoła, pomagać misjom i wspierać inicjatywy charytatywne, szybko stał się potężnym graczem finansowym. Z czasem jednak jego korytarze zaczęły skrywać coś więcej niż tylko księgi rachunkowe. Stały się częścią globalnej sieci wpływów, w której mieszały się pieniądze mafii, polityków, tajnych służb i duchownych. To opowieść o tym, jak święta instytucja zamieniła się w narzędzie potężnych interesów. O banku, który miał należeć do Boga, a stał się maszyną do prania brudnych pieniędzy. O systemie, w którym każda złotówka mogła mieć błogosławieństwo, jeśli tylko trafiała w odpowiednie ręce. Historia Banku Watykańskiego zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim, w czasie, gdy świat pogrążony był w ogniu drugiej wojny światowej. Papież Pius dwunasty podjął decyzję o utworzeniu instytucji finansowej, która miała uniezależnić Watykan od świeckich banków i rządów. Celem było stworzenie narzędzia, które pozwoli Kościołowi samodzielnie zarządzać swoimi funduszami i zapewni mu bezpieczeństwo w burzliwych czasach. Nowy bank nazwano Istituto per le Opere di Religione, czyli Instytut Dzieł Religijnych. Miał służyć wyłącznie dobrym celom – zarządzaniu majątkiem zakonnym, funduszami misyjnymi i darowiznami wiernych. Jednak już w pierwszych latach jego działalności zaczęły się pojawiać kontrowersje. Watykan był państwem poza jurysdykcją Włoch. Nie podlegał ich prawu bankowemu, nie był zobowiązany do ujawniania informacji o klientach i transakcjach. Dla świata finansów oznaczało to jedno – absolutną tajemnicę. Przez kolejne dekady Bank Watykański przyjmował coraz więcej środków. Nikt nie pytał, skąd pochodziły pieniądze, ani kto naprawdę krył się za anonimowymi kontami. Dla wielu duchownych była to wygoda, dla innych okazja.
W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych w zarządzie banku zasiadali ludzie o ogromnych ambicjach i jeszcze większych kontaktach. Wśród nich znalazł się arcybiskup Paul Marcinkus, Amerykanin, były ochroniarz papieża Pawła szóstego, który z czasem stał się jednym z najbardziej wpływowych ludzi w Watykanie. Marcinkus rozumiał, że Kościół potrzebuje pieniędzy, by utrzymać swoją pozycję w świecie. Ale sposób, w jaki postanowił je zdobywać, okazał się zgubny. Uważał, że moralność kończy się tam, gdzie zaczyna polityka. Jego dewiza była prosta. Jeśli chcesz coś zrobić dla Boga, potrzebujesz pieniędzy ludzi. Wkrótce obok Marcinkusa pojawił się Roberto Calvi, prezes Banku Ambrosiano, człowiek o ogromnych wpływach w świecie finansów. Ich współpraca doprowadziła do stworzenia nieformalnego sojuszu między Watykanem a światem świeckich instytucji finansowych. Wspólne inwestycje, konta w rajach podatkowych, anonimowe przelewy – wszystko to działało dzięki jednemu – immunitetowi Watykanu. Żadne państwo, żaden sąd i żadna instytucja nie mogła zajrzeć w dokumenty Banku Boga. To był początek systemu, który miał się rozrastać przez następne dekady. Na zewnątrz Watykan głosił słowa o moralności, ubóstwie i pokorze. W środku budował imperium finansowe, które nie miało sobie równych. Lata siedemdziesiąte przyniosły we Włoszech chaos polityczny, zamachy, wzrost przestępczości i gwałtowną walkę o władzę. W tym czasie Bank Ambrosiano stał się jednym z filarów finansowych kraju. Roberto Calvi, jego prezes, był wówczas człowiekiem, którego nazywano bankierem Boga. To przez jego instytucje przechodziły pieniądze Kościoła, fundacje charytatywne i konta powiązane z misjami katolickimi na całym świecie. Calvi nie był jednak filantropem. Był graczem, człowiekiem, który rozumiał, że tam, gdzie moralność miesza się z polityką, można zarobić najwięcej. Współpracował z tajną lożą masońską Propaganda Due, znaną jako P dwa, kierowaną przez Licio Gellego. Loża ta była siecią wpływów skupiającą generałów, bankierów, polityków i agentów wywiadu. Propaganda Due planowała stworzyć alternatywny rząd Włoch, kontrolowany przez swoich członków. Bank Watykański dzięki swej nietykalności stał się jednym z filarów tego planu. Calvi i Marcinkus utworzyli system transferów oparty na dziesiątkach fikcyjnych firm i funduszy. Pieniądze płynęły z Ameryki Południowej, z Bliskiego Wschodu, z krajów objętych sankcjami. Na papierze wszystko wyglądało legalnie. W praktyce były to ogromne operacje prania pieniędzy. Jednocześnie mafia zaczęła lokować w Watykanie swoje środki. Organizacje takie jak Cosa Nostra, Camorra i Banda della Magliana wykorzystywały anonimowe konta do ukrywania zysków z handlu narkotykami i bronią. Dzięki współpracy z ludźmi Marcinkusa mogli robić to bez ryzyka.
W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim włoska prokuratura rozpoczęła dochodzenie w sprawie ogromnych braków finansowych w banku Ambrosiano. Z ksiąg wynikało, że zniknęły miliardy lirów. Calvi wpadł w panikę. Na krótko przed swoim zniknięciem wysłał list do papieża Jana Pawła drugiego. Pisał, że jeśli nie zostanie uratowany, może ujawnić informacje, które zniszczą Kościół. Kilka dni później jego ciało znaleziono w Londynie pod mostem Blackfriars, Czarni Bracia. Miał przy sobie cegły i pieniądze w różnych walutach. Oficjalna wersja – samobójstwo. Nieoficjalna. Egzekucja, symbolika miejsca była jednoznaczna. Czarny habit dominikanów, czarne kaptury loży P dwa, czarna historia Watykanu. Śmierć Calviego była początkiem końca iluzji. Włoskie śledztwo ujawniło sieć powiązań między Bankiem Watykańskim, lożą masońską i mafią. Ale żaden z głównych duchownych nie poniósł konsekwencji. Marcinkus schronił się za murami Watykanu, gdzie nie obowiązywały włoskie nakazy aresztowania. Do końca życia nie stanął przed sądem. Bank Boga działał dalej, jakby nic się nie stało. Po śmierci Calviego włoski wymiar sprawiedliwości próbował dotrzeć do dokumentów Banku Watykańskiego. Bezskutecznie. Stolica apostolska zasłaniała się suwerennością i tajemnicą państwową. W międzyczasie włoscy śledczy odkryli, że przez konta Watykanu przepływały gigantyczne sumy należące do przestępczych syndykatów. Wśród nich była Banda della Magliana, której przywódca Enrico de Pedis miał bezpośrednie kontakty z ludźmi Kościoła. To jego ciało, po jego śmierci w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, pochowano w kościele świętego Apolinarego, tym samym, gdzie uczyła się Emanuela Orlandi. Włoskie media ujawniały coraz więcej informacji. Według jednej z wersji mafia, zniecierpliwiona brakiem zwrotu pieniędzy, zaczęła naciskać na Watykan. Zaginięcie Emanueli miało być formą ostrzeżenia. Pojawiały się również teorie, że dziewczyna była przypadkowym świadkiem spotkań, które nigdy nie powinny mieć miejsca. Kiedy włoski sąd próbował postawić zarzuty Bankowi Watykańskiemu, Stolica Apostolska wypłaciła symboliczne odszkodowanie w wysokości stu milionów dolarów. Nikt nie został skazany. Marcinkus do końca życia mieszkał w Watykanie, chroniony przez prawo kanoniczne i papieski autorytet. Umarł w milczeniu, nie udzielając ani jednego wywiadu. Tymczasem w latach dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych kolejne afery finansowe zaczęły wychodzić na jaw. Przestępcy wykorzystywali te same mechanizmy. Fundacje charytatywne, Fikcyjne spółki, przelewy przez banki w Luksemburgu, Szwajcarii i na Bahamach. Dla opinii publicznej Bank Watykański pozostawał instytucją świętą. Dla świata finansów był synonimem doskonałego systemu prania pieniędzy. Wszystko działało tak dobrze, ponieważ opierało się na jednym prostym założeniu: Boga nikt nie rozlicza. Współcześnie Bank Watykański działa nadal. Zmieniono jego strukturę, nazwiska i procedury, ale duch systemu pozostał ten sam. Papież Franciszek, który objął urząd w roku dwa tysiące trzynastym, zapowiedział wielką reformę. Wprowadzono audyty, nowe przepisy, a część podejrzanych kont zamknięto. Ale nawet dziś watykańskie finanse pozostają pełne zagadek. Nie wiadomo dokładnie, ile środków znajduje się w instytucji, ani skąd pochodzą. Każdy raport finansowy kończy się klauzulą poufności. Kiedy dziennikarze pytają o szczegóły, słyszą, że nie wszystkie środki muszą być ujawniane, bo pochodzą z prywatnych darowizn wiernych. Wielu ekspertów uważa, że część dawnych mechanizmów nadal funkcjonuje, tylko w bardziej subtelnej formie. Dawne konta mafii zastąpiły konta fundacji i organizacji, których prawdziwi właściciele są niemożliwi do ustalenia. Watykan wciąż korzysta z sieci banków pośredniczących, wciąż ma dostęp do rajów podatkowych i wciąż odmawia pełnej przejrzystości. Przez dziesięciolecia Kościół nauczył się jednego, że milczenie chroni skuteczniej niż prawo. Ci, którzy próbowali mówić, często kończyli źle. Niektórzy znikali, inni byli zdyskredytowani lub oskarżani o bluźnierstwo. Sprawa Banku Watykańskiego to nie tylko historia o pieniądzach. To historia o systemie, który postawił finansową władzę ponad duchową misję. Czy ten system kiedykolwiek się skończył? Czy może po prostu przeszedł w nową epokę z nowymi nazwami, nowymi twarzami i tą samą ciszą w tle? Jedno jest pewne. Tam, gdzie spotykają się świętość i pieniądz, zawsze rodzi się cień, Bank Boga. Instytucja, która miała służyć miłości i wierze, stała się jednym z największych symboli moralnego upadku współczesnego Kościoła. W jego murach krzyżowały się ścieżki duchownych, polityków, mafii i tajnych służb. A każdy z nich wierzył, że działa dla dobra sprawy. Dziś Watykan zapewnia, że wszystko zostało naprawione. Ale historia uczy, że prawda w tej instytucji nigdy nie wychodzi na światło dzienne z własnej woli. Czy Bank Boga był tylko epizodem? Czy raczej fundamentem, na którym zbudowano współczesny system finansowy Kościoła? Tego prawdopodobnie świat nigdy nie pozna. Jeśli chcesz, by takie historie nie znikały w ciszy, subskrybuj, by nie przegapić kolejnych odcinków. W kolejnym materiale Nieznanych Akt zajrzymy jeszcze głębiej. Tam, gdzie kończą się pieniądze, a zaczyna polityka i śmierć. To były nieznane akta.